Witajcie, dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsy. Przetestujemy przy okazji piąty sezon. Dawno nie było odcinka, to było spowodowane tym, że y, mikrofon mi się najpierw popsuł, a potem jeszcze sterowanie się popsuło i mam, mam nadzieję, że teraz działa wszystko, ale no co. Przetestujemy sobie piąty sezon, znaczy ja już na nim grałem, wiem, że usunęli prawie wszystkie mapy. Zostawili tylko bywyjo i farby. No i co? My już widzimy się na pierwszej arenie. Boże, dwieście F P S, ale słabo, dobra. My już widzimy się na pierwszej arenie. O, i właśnie to jest taka mapa, no nowa. No taka, co o niej sądzę, to że mam trzy, cztery czanki renderowania. I tak mam sześćdziesiąt F P S ów, ale, ale spoko w miarę jest. Co to są za bloki? Albo Minecraft. No nie wiem. Yy, więc my sobie pójdziemy do przeciwnika pierwszego. No i to. Też nie umiem wyklikać więcej niż piętnaście C P S ów butterflyem. Bo ja się klepię butterflyem. Jitter klika nawet nie umiem. W ogóle nie umiem. W sensie, że no tak. Dobra, ale tak ciężko mi się nim klika. A, mam słabego na jitterze. Że... O nie, jeszcze do klocka prawie postawił. O nie, no ten coś tu buduje. Steve'ek, o. My się, mamy free beda od niego. Tak, free bed. Jeszcze... Nie, zabije mnie, zabije pewno. Nie no. Nie, nie zabije mnie, już nie. Zabity, zabity, zabity. No powiedzmy, że była chociaż, no wiecie, poza nagrywkami mi lepiej idzie. Poza tym, że teraz niby pięćdziesiąt F P S ów, normalnie też tyle mam, ale tak jakoś tak dziwnie się gra, tak mi świruje ekran. Tak jakby, więc no, niestety. Nie, nie umiem klikać też. Opa. <laughs> piętnaście max wyklikałem. A często klik też mi słabo idzie, nie wiem. No, mam spoconą rękę. Dajcie mi golda, to ja bym se kupił. Fokus od dwóch stron pewnie będzie tak na każdej arenie. Ja nie wiem. Może mam siedemnaście subskrypcji, ale gdzie jestem naprawdę aż taki popularny, że fokus od pięciu stron. Tak jak youtuberzy niektórzy, nie aż to oczywiście. Po prostu tak się zdarzyło.
Że po prostu mam niefarta. <clears throat> Ojejku, tam chyba nie dolecę do tego polo. N się dobuduje kawałeczek. Mały kawałek, bo pewnie spadnę przez brygę. Brydgę. Jest tu, o nie, najgorzej jest, ale tak mi się udało go wybombić. W sensie, że nie wybombić, ale zniszczyć, wiecie o co chodzi. Ale ja, coś mi się jeszcze popsuło i chyba sobie sam to ustawiłem przez przypadek, że słyszę tak jakby, co ja mówię tak w nie, nie, nie słyszę nic, ale takie buczenie słyszę. A nie, to mój komputer buczy, sorry. <laughs> Naprawdę? Ja myślałem, że to ten, się tak coś się popsuło z nagrywaniem. Dobra, chłopie, ty się nie znasz na gierce śmiesznej dla dwulatków. Co ty robisz? Dobra, pominąłem, pominąłem go. Niech mi zniszczy łóżko, będzie przynajmniej jakieś wyzwanie. I y, powiem wam, że przez tydzień nie będzie filmów. No bo po prostu wyjeżdżam i w ogóle. E, dobra, więc my się tam dostaniemy na diaksioki. Diaksiorki. Łóżko twojej drużynie zostało zniszczone. Dobra, więc tak. On sobie idzie, to ja też sobie idę. No dobra. On nie przychodzi tu. Ej, on ma tu samą wełnę. Chyba jakiś Steve'ek. Nie no, co? Ja bardzo przepraszam, ale co to była za akcja Steve'olcowa? Nie, to jest to, nie umiem grać. Ja jeszcze zrobię, co ja mam tutaj zrobić? Może to? Na dwa, nie, na dwa. No co mi tak laguje się? Ale... Nie wiem. Dobra. Nie, może to, że nagrywam, ale nie wiem. Dobra, my sobie polecimy znowu do pierwszego przeciwnika, ale pewnie z nim przegram. Z pierwszym gra gościem. Ja naprawdę nie umiem wygrywać w tą grę. Naprawdę jestem słaby. Fatalny. Dobra. O nie, no i no, no, no już pograne, łóżka nie mam. No i... O nie, spadł. To jednak mam łóżko, okej? Tak powiedzmy, mam. Rzuci mnie, kurde. Tu wyżej to niesprawiedliwe. Ja się tu patrzcie, jak fajnie bridge'owałem. Steve Olec. Oj, Steve'ku, masz naprawdę, że taki Steve'ek, a mnie zrzucił. Aha, ja mam power, powera. Dobra, no, no zniszczę łóżeczko. I to... Wywalaj się. Nie no, nie wiem, fatalnie jestem. Coś mi nie idzie. Dobra, to się wytnie.
Oho, nowa mapa. Okej. Dexum, pierwsza arenka wystartowała, no jeszcze nie wystartowała, za dziesięć sekund wystartuje. Ale w miarę spoko mapa. Znaczy, no wiadomo, lepsze były te, te, te wiadomo, te wiecie. Te, te stare mapy. Ale to już nieważne, więc my sobie zbierzemy. Naprawdę się dziwnie czuję, jak nagrywam. Nie wiem czemu. To może dawno nie nagrywam. Weźmiemy sobie wełnę, kupimy i idę od razu do pierwszego przeciwnika. A i też yy, za, yy, nie będzie filmu przez następne siedem dni. A, to wyjeżdża. Nie no, na, znowu. Znowu. Jak sobie grałem bez nagrywania, to też mnie tak zrzuca i no nienawidzę tego. Co robisz, no? Na... Chłop, co mi łóżka nie zniszczył. Ja go, czemu on go nie zniszczył? Halo. Prawie by mnie zabił. E, ale halo, czemu on mi nie zniszczył bedy? Okej, nie ogarniam trochę, ale strasznie mi laguje, nie da się tak grać. Zjemy sobie refilka. Um, I pójdziemy sobie do typa. Dobra. I chyba już go wybombię, bo on już ma jeden H P, tak. Zniszczymy mu bedzika. I go teraz myślę, że mam nadzieję przynajmniej. Ile można czekać? Ale ma piętnaście H P. A, dobra. To się zbugo. Kokscraft, jesteś świetny. Polecam. Tutaj macie I P. Nie polecam właśnie, o to chodzi. Lepiej grać na Hypixelu, gdzie jest sto czterdzieści pingu, a to jest sto pięćdziesiąt. Ale no. No co. Po prostu to są takie błędy. Albo chłop miał cheaty, albo ja nie wiem. Albo to ja jestem jakiś głupi i go biłem łapką, ale ja go ewidentnie biłem kamiennym mieczem. Trzy hity i powinien zginąć, dobra, może cztery, ale powinien zginąć. A ja go biłem, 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 biłem. Naprawdę? Kokscraft, świetny jesteś. <laughs> Oczywiście żartuję. Nie uważam, że Kokscraft to jest... Tak, bo nie ma... O nie, on tu jest. Czemu on ucieka? Halo. Dobra, elo. Jakiś Jarek. Um, możecie zostawić suba, łapkę i suba. Będzie challenge za te siedem dni, ale ja wam nie... Jaki bo jeszcze ktoś mi ukradnie pomysł na odcinek i on powie, że ja mu ukradnę. No właśnie, to jest YouTube. To trzeba nie, nie, nie mówić pomysłów. O nie. O nie. Co on robi? Co za chłop?
On miał jakiegoś prota, trylion chyba. Albo to ja jestem, nie wiem, słaby. To ja sobie pójdę chyba tutaj, w tą stronę, ponieważ, no, jakby ktoś nie wiedział, tamta strona jest niebezpieczna, bo tam jest cheater, nie, że to po prostu nie miał prota dziesięć. Nie wiem dlaczego. Ja mu nic nie traciłem mie- kamiennym mieczem z szarpem, czyli tak naprawdę żelaznym. Ale no okej, po prostu nie wiem, albo nie, nie wiem, o co chodzi. Serio nie wiem, ale my sobie już robimy Fireball Jumpa na diaksy, to się już ktoś buduje. Ale on się buduje na shifcie, więc chyba nie jest jakimś mocnym przeciwnikiem. Elo. Prawie mnie tym fireballem strzelił, ale... Mm. Chłopca ma pelerynkę, buduje się na shifcie. Też dziwna sprawa. Mi teraz Steve'ki umiem Godbridge'a. Steve'ki w sensie, że wiecie. Stevie i Steve. Steve'ki, bo ja na Alexu mówię Steve. By ktoś chciał wiedzieć. Steve'ki w sensie, że wiecie, jak, o co mi chodzi. Jest tu. Ale on nie P V P ogarnia, ale że i tak sobie go wybombię. To elo. I różowy się tu buduje. Oj. Dobra, no jest w miarę git. A, bo różowy ma beda. O nie, a, jak, a ja nie mam tego, fireballi. Czemu różowy ma beda? Halo. Tak, tak naprawdę jest więcej F P S-ów, pokazuje mi tutaj. Tak naprawdę mam wrażenie, jakby było coraz gorzej. Ja nie wiem, o co to chodzi. Ale kupimy sobie to, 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 to. I sobie go pójdziemy wybombić. Koks Gaba. Kreatywny nick. Czy kreatywny? Kreatywny, racja. Ale akurat w tym samym momencie sobie zniszczyliśmy. Ja się wystakuję, bo jak z takimi lagami się klepać, to tak wiecie. Trudno, trudno. No nie no, serio. Coś mi tu pod oknem gada. X D. Ale jak dodam muzykę, to pewnie nie będzie nawet mnie słychać, więc w sumie to nawet tego też pewnie nie. Dobra. Hmm, ostatnio trochę klaczę, też umiem lepiej. Raz zrobiłem Fireball Jumpa i było jeden, jeden, je, tak to wyglądało, o. Ja, ja tam się tak sklaczowałem, o. Naprawdę. Ale i tak tą arenę przegrałem. Wiecie z jakiego powodu? E, ponieważ no po prostu klocków mi zabrakło. E, byłem słabo wystakowany, słabo wystakowany, no i jakie miałem szanse. Bo wiecie, klocków zabrakło na środku i nie miałem fireballi ani T N T, nic. Brakowało mi tak z dziesięć klocków. Oj, oj.
A kupimy sobie refilki, T N T. Chodź, T N T, tylko niezłe T N T. O, o, dobra. Mamy... Nie mamy na prota. Gdzie ten bocik się schował? Nie, że to, to jestem bocikiem. Te to naprawdę nie będzie ciekawie, ale myślę, że już... Nie, nie naklepę mu. Dobra, naklepałem, więc co? My sobie może zagramy jeszcze Marenę, bo czemu by nie, tak? Proszę zbanować go. Cyk. O, Steve'ku. Ej, halo, on jest dobry w miarę. Niszczymy beda, cyk. Ułożymy sobie, bo pewnie zginę. Cho chociaż może się uda mu ładnie naklepać. Ja wiem, że pewnie nie było mnie słychać, bo było słychać klikanie. sto C P S wyklikałem. Nie, żartuję, pewnie ile tam było? Z piętnaście, max może coś innego. Eee, no wiadomo, to od was zależy. Czy wolicie Bedwarsy, może content na te, na Skywarsy. Czy ja wyplułem Fireballa? Ta, ewidentnie tam był Fireball. O nie, tam złoty jakiś chłopcio. Co ma skina? Nie, nie, nie ma. Dobra, więc ja się wrócę i kupię Sharpa, bo jestem dzbanem i na pewno mnie naklepie. No, no ja mam mała. No co, chłopcio, ty masz słabe i ja cię już idę wybombić, no przykro mi, ale... Nie, zabiję mnie, bo mam... Nie, on nie ogarnia chyba tej gierki śmiesznej dla dwulatków. O nie, o nie. High ground lecę, aż mi się H P, poczekam, aż mi H P zepsuje chociaż. Dobra, spróbuję mu naklepać. Myślę, że w miarę dobrze mi teraz idzie, nie wiem. To dlatego, że trafiam na gorszych ludzi. Kokscraft, no, no oddaję troszkę, jak widać. Tak, dobra, tyle już mi wystarczy, więc teraz pójdziemy sobie do Steve'ka Aqua. Tak, tak się nazywa ten Steve'ek. Ja się go pytałem, jak się nazywa i powiedział, że się nazywa Steve'ek, który obudowywuje beda i ja takich Steve'ków szczerze mówiąc nie lubię. Jeszcze pewnie na telefonie se pyka. Ja na telefonie się nie da na drzewie pykać. Wie, że ja tu jestem? On chyba nie wie. A, to Steve'ek. O, siema Steve'ek, masz problem, bo wiesz, ja to jestem kozak, a ty słaby. Więc ja ci postanowiłem naklepać. Z takiego powodu, że jesteś bardzo słaby, Steve'ku. No, i tak się zabije Steve'ków. Został mi tylko prawnik Tchłochło. Czy jak on tam ma, nie wiem jak to się czyta.
Eee, bo ja nic nie wiem. <laughs> Znaczy wiem, jak grać w tą gierkę śmieszną. No, nie ma opcji, że ja tam... Idziemy sobie, pójdę, pójdę sobie do prawnika, który mówił, że ma siedem lat, ale jakby miał siedem lat, to by nie umiał zainstalować Lunara, ale pomijając to, to by obudował łóżko pewnie jakimiś glinami i innymi badziewiami. Więc to na pewno nie jest siedmiolatek. W ogóle czy jakieś siedmiolatki znają serwery? Jak jeszcze siedmiolatek se gra w Minecrafta, wiecie, tak? Na tym, na solo, ale raczej to już wiecie. Dopiero później się poznaje serwery. E, Alo, co to za krzywy most? Rzeczywiście, żeby mnie zasubował z powrotem. E, sorry. No nie, tam jest prawnik. Nie, no nie ma opcji, że prawnik by... Z... Prawnik... O. I teraz tak, wystarczy wybombić prawnika i tego pul... Plul... O nie. Nie, nie wystarczy, bo mi zniszczyli beda. No niestety nie lubię takich graczy. Wrednych, co niszczą mu łóżka innym graczom. To jest nie wredne, bardzo. Nie no, zabije mnie, naprawdę jestem taki... Dobra. Okej, powiedzmy, że w miarę wyszło. Tylko ten, co pewnie sobie Diakseta kupił, Steve Olec. Wydaje mi się, że tamten ma raczej siedem lat niż tamten. Pod M grał, no kto tu idzie na M C w tej gierce? Znaczy można iść jak są blisko, albo jak chcesz się pobawić, nie ponabijać se killa. Oj, on, on nie ma zbroi. No to ma... <gasps> Ma diaksowy miecz, skąd on to ma? Naprawdę dwa H P? Dobra, to może jeszcze jedną dla sportu. O, siema, może ja to mam z Optifine'a. E. Opuszczona farma, to jest spoko, bo wystarczy szesnaście, nawet mniej niż szesnaście i już można się do gracza budować. Więc ja właśnie to robię, patrzcie, patrzcie jaki kozacki rush tu będzie. To będzie tutaj i tutaj, patrzcie. Trzeba wejść, jak gracie na koksie oczywiście, bo jak na Hypixelu to nie ma tej, tej mapy. Patrzcie, jak to jest blisko, no. Nawet nie szesnaście. Już jestem. Oj, Steve'ku. Dobra. Pa... Jakiś Patryk... Oj. Chcesz S S-a? Dobra, masz S S-a. Masz S S-a. L O S S. Dobra. Chciał S S-a po prostu, no okej, wariacik. Niezły. Na początek mnie... On mi zadał jakiegoś damage'a. E, możecie mi napisać w komentarzu. Ale chyba nie, bo mam całe H P. Więc no, trochę X D. Steve, Steve co mi damage'a nie zadał. Było wszystko sprawiedliwe. Ja nie miałem żadnego reacha ani nic. No na Lunarze się nie da mieć cheatów. Gorzej na Federze. Na Federze to już można. Patrzcie, jest ten... O nie, ten siek ma Lunara Plus. Czy jakiś mocny zawodnik chyba.
Dość fajny jest ten piąty, bo uważam, że nie fajna jest ta strefa, bo jak na przykład masz mało A P i wlecisz do Voida i próbujesz się wyperełkować, to mówi ci, że ee, uciekaj do bezpiecznej strefy. Tak samo jest w górę. Powinien być limit budowania, tak jak wtedy. Ale chociaż okej. Okay. Spoko, mapa, opuszczona farma. Pamiętacie mapę farmę? To mi wydaje, podobny to jest taki styl. Patrzcie na to, no. Ewidentnie. Tylko robił to ktoś, <clears throat> kto robił tą starą mapę farmy. Wiecie, o którą mi chodzi, o tą pierwszą, co była na koksie. Więc tak w sumie iks de. Taki filmik, wiecie, żeby sobie pooglądać troszkę. <clears throat> Challenge będzie za, za tydzień. Może trochę dłużej niż tydzień. Więc jak nie denerwujcie się, że nie ma filmu. Co ja zrobiłem z tymi diaksami? Halo, proszę być. Diaks, żeby nie ma B na B. A niebie- został mi tylko niebieski. Lunarowiec plusowiec. <clears throat> Nieźle go nazwałem. A za to możecie strzelić likę i sub... suba. I ale jak to, jak, jak się podoba film, to strzel łapkę. Jak ci się nie podoba, to nie strzelaj. Ale mam nadzieję, że ci się... O nie, wariacik niezły. Oż wariacie, co ty kombinujesz? No i chłopcu już ma dziesięć H P. O nie, o nie, to już po mnie. Ale przynajmniej teraz będę w bazie i mam łóżko. To jak dzban, ale okej. Nie hejtujcie. Jest tu, nie ma go. Okej. Git. No i teraz tak. Steve już nie ma szans, to po pierwsze. A po drugie... Mm, po drugie, <clears throat> wygram tą arenę, a po trzecie to jest ostatnia arena. Ja będę się, siedział na bedzie, nie ma takiej opcji. Że ja, nie, dobra, nie będę takim dzbanem, że będę na bedzie siedział. Ale pewnie i tak to przegram. Że naprawdę taki Steve'ek kupił sobie diaksowy miecz? Może jakiś challenge robił, że nie może zbroi kupić. A, wiecie, ja wam nie powiem y, tego, już chyba to mówiłem, albo nie. Nie wiem, a to powiem drugi raz. Że ja wam nie powiem y, tego challenge'u, bo wiecie z jakiego powodu? Ponieważ pewnie zaraz ktoś ukradnie mi film i powie, że to ja ukradłem od niego. A ja to sam wymyśliłem, gdyby ktoś chciał wiedzieć. Ale jak teraz... A nie, tak bym powiedział. Okej, i tak bym to wiedział. Co ja chciałem? Co, co, o co mi chodziło? Kupię se prota dwójkę, bo mnie stać, mam diaksy. Nasza bitka, którą niestety przegrałem, przez to, że on miał fireball, a ja nie miałem, nie wiem, że tutaj miałem, ale nie, Nie umiem wykorzystać. Jeszcze próbowałem się klaczować. A nie, nie umiem się klaczować. Tak za bardzo, no bo ostatnio się trochę tak poprawiłem z tymi klaczami. Czasami mi się nawet uda ładnie sklaczować, a nie to co kiedyś, że nieładnie. Ale piąty sezon spoko, jeszcze dodali to doświadczenie. To wiecie, świeżaki, nuby. Ja nie grałem na piątym sezonie za dużo, więc no dopiero mam świeżaka, trzydzieści procent chyba. Nie wiem, może teraz będzie więcej, może nie wiem, pięćdziesiąt procent. Ale no to na pewno motywuje do grania, żeby KoksCraft zarobił, ale to nieważne. Dobra, więc my no sobie pójdziemy go wybombić, mam nadzieję. Tego Steve'a dziwnego, tego skina. Co na lunarce gra, jeszcze szkapki dostałem super. To będzie taki krótszy odcinek, nie wiem, może będzie miał, nie wiem, napiszcie ile ma. Czy ja na pewno będę wiedział, bo jak to będę montował, to będę, ale... Okej. Nie wiem, nie umiem też klikać w ogóle, ja nie wiem, co ja wam, mów-, wam mówić, bo dawno nie, nie ten. Zbierzemy sobie diaksiki, bo czemu nie? Polecimy sobie, może nudno komentuję. Polecimy sobie do żółtego i kupimy za te diaksiki Prota trzy. Już jestem no niezniszczalny i będę najgorszym graczem i kupię łuk i będę go strzelał. O, to tak, to ja, ja tak lubię grać. Zdenerwujemy go. Aż mi L napisze. Znaczy ja zawsze też piszę. <clears throat> Yy, dobra, zbierzemy sobie tego, kupimy sobie refilki, znaczy tych refilków to już mam za dużo, więc za to złoto bym sobie kupił łuki i strzały i inne gadżety śmieszne. Ale ile już mam fireballi? jedenaście fireballi. Co to, wariacie? Tylko u mnie mam jedenaście fireballi. Miał ktoś kiedyś jedenaście? Szymon miał na T N T Rush dwadzieścia osiem, ale to jest T N T Rush, a nie. A, no więc. No, kto miał? No to zostawcie mi suba, już mam dziesięć. Bo zużyłem jednego. <clears throat> Dobra, kupimy sobie makro, tak zwane. Czyli, że szybciej mogę nawalać mieczem. To jest niby haste, ale tak naprawdę... No halo, ile ta arena już trwa? Gdzie ten typ? O dobra, to już to przegrałem. Nieźle. Nie, naprawdę piszę HP, no dobra, jestem po prostu fatalny w tą grę, ani razu chyba nie wygrałem. Dobra, po prostu mam lagi i tyle, ale dobra. To już by było na tyle. Ja się w ogóle pójdę do lobby, gdzie nie ma nikogo. To już by było na tyle. Zostawcie suba, to będę się cieszył i skakał. Mam cztery, o, pięćdziesiąt procent świeżaka. Na, na, nawet na piątym sezonie nie grałem dwieście pięćdziesiąt na aren i mam zero procent wygranych nawet. Halo.
No okej, więc to już by było na tyle. No i my widzimy się już w kolejnym odcinku. Zostawcie suba i lajka. Nara.